Sezon 2025-26 w PLS pierwszej lidze ruszy w weekend 13-14 września. Siatkarze Pierota Czarnych Radom rozgrywki zainaugurują wyjazdowym pojedynkiem z GKS-em Katowice, czyli spadkowiczem z Plus Ligi. W drugiej kolejce podopiecznych Krzysztofa Michalskiego czeka pierwszy pojedynek przed własną publicznością z BBTS-em Bielsko-Biała. To spotkanie rozegrane zostanie 19 września w piątek o godzinie 18. Pierwsza runda zakończy się 20 grudnia, a już tydzień później ruszy runda rewanżowa. Faza zasadnicza rozgrywek dobiegnie końca 1 kwietnia 2026 roku, a potem rozegrane zostaną play-offy. W pierwszej rundzie podopieczni Krzysztofa Michalskiego rozegrają 7 domowych i 8 wyjazdowych spotkań. W drugiej rundzie ośmiokrotnie zagrają przed własną publicznością, a siedmiokrotnie w halach rywali. W rywalizacji na zapleczu Plus Ligi weźmie udział 16 zespołów. Aż 3 z nich to spadkowicze z najwyższej klasy rozgrywkowej z poprzedniego sezonu: GKS Katowice, PSG Stal Nysa i Nowak Mosty MKS Będzin. Z drugiej ligi awansowały z kolei KS Necko Augustów i KS Sparta Grodzisk Mazowiecki. Zespoły z miejsc 9-16 zakończą sezon po fazie zasadniczej. Ekipy z miejsc 1-8 zagrają w play-off. Do drugiej ligi spadną ekipy, które zajmą dwie ostatnie pozycje z wyłączeniem SMS PZPS Spała.